Siemanko, dzisiaj review Van Doren Half Cab w multi check black color you color. Dobra, no i mega, mega Vansy, Half Cab collaboration, super. Tak, cena mega, mega, mega buciki. Mm. Jaram się <laughs> mega nimi. Jeszcze w nich nigdzie nie byłem. Tak. Kupiłem je w T K Maxie. W T K Maxie za sto pięćdziesiąt złotych. Czekały na mnie trzy tygodnie. I się doczekały mnie. Na szczęście. W sumie to mogę wyjąć. No. Dobra. A więc tak, mamy half caba. Jaram się tym bucikiem. Bucik podobno dobry na dechę. Tak, ogólnie w każdej serii Pro Vansa ma na ję-, pod, znaczy z, pff, moment, nie umiem się wysłowić. Wewnątrz języczka yy, to taki napis Vans Professional Skateboard Shoe albo Vans First Skateboard Shoe on the World, world, coś takiego jest. No i kurde, taka okazja, sto pięćdziesiąt złotych Van Doren Half Cab Kolaboracja, jeszcze rozmiar był trzydzieści osiem i pół, sześć, sześć pięć U S. To jest mega, mega okazja. Myślałem, że już go nie będzie, bo było ich około, no, peł-, dużo rozmiarów z niego było. I dzisiaj, jak byłem w T K Maxie, ostatnie te z mojego rozmiaru zostały. To naprawdę jakiś cud był. Czekały <laughs> na mnie centralnie. Mega się jaram. Byłem najpierw w T K Maxie, później pojechałem do Kato z kolegą i wróciłem po nie. Wróciłem po nie, były. Już myślałem, kurde, pewnie pójdę tam, niepotrzebnie, już ich nie będzie. Czekały na mnie po trzech tygodniach. To jest mega, mega. Ogólnie to jest takie tutaj jest takie dziwne w half cabach, takie, jak tu powiedzieć, brzydkie, ale fajne. Brzydkie, ale ładne. Ogólnie bucik, no, jest zajebisty, no. Kiedyś trochę jak w takiej historii Vansa. Kiedyś by, nie były half caby, tylko były Yy, high caby, czyli wysokie. One były około tak, no, chusteczkę. Z takie, takiej wysoko-, wysokości były kiedyś high caby, z czego skate'y właśnie tą ko-, te chusteczki jakby odcinali i po prostu Vans przestał produkować high caby, tylko zrobił half caby. Dlatego half caby się zwią, zwą. Po prostu odcięte są, nie są high, tylko są odcięte half cabs. Mega, mega tutaj half cab, Vans, yy, ła, yy, dobra, nie będę <laughs> mówił, bo coś pewnie spieprzę. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok, powstanie half cabów. Tak, widzimy tutaj. Znaczy pewnie nie widać zbytnio. Na języczku, języczku to samo. Vans half cab, skater, Caballero. Nie no, można powiedzieć, że to jest Caballero, ale nie wiem. Ogólnie wkładka jest zwykła, jakaś taka zwykle, znaczy no, nie wiem, taka trochę inna niż w Vansach zwykłych, bo jest taka bardziej płócienna, o, płócienna. No ale tak powiedzieć, takie jak zwykły w Vansach praktycznie wkładka, podeszwa też. Nie ma na przykład, to jest zwykły half cab, nie jest pro jakby. Znaczy nie jest z którego to roku w sumie, ale mega się jaram całą kolekcją Van Doren. Teraz w dwa tysiące czternastym roku się zrąbała cała kolekcja, bo nie pisze Van Doren, tylko pisze, jest zwykłe logo, tylko w środku pisze Van Doren, więc to jest tak jakby taki minus nowej kolekcji, ale stara kolekcja jest mega Van Dorena. Ja teraz zbieram na kolejne <laughs> Vansy, bo na co bym zbierał. Zbieram na żółte w kwiatki, super są i mam nadzieję, że zbieram, bo ogólnie tanie są. Będzie dobrze. W ogóle bucik jest z nubuku, zamszu, nubuk zamsz, nie wiem zbytnio. I tutaj jest tekstylia, tak, płótno. Tutaj jest taka no wzmocniona, usztywniona część, pięta oczywiście. Od środka jakieś na palca jest, nie wiem, w sumie musiał wziąć wlepka, wlepka Van Doren, W T K Maxie się uratowała, nikt nie oderwał, ale chyba była jeszcze z Vansa czerwona, Basic i ktoś ją urwał i zarąbał. Ale walić, po co mi wlepki, po co mi tyle wlepek. Ogólnie chyba od środka jest wzmocniony bok, tak czuję.
Nie zajrzę, ale jest chyba od, od środka tutaj nosek wzmocniony, żeby były dłużej wytrzymały. I to nie na tyle, no nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Mega bucik, mega jestem zajarany nim. Van Doren, Van Doren. Vans, Van Doren, Half Cab. Mega bucik. Podeszwa zwykła, klasyczna guma. Mega. Mega, mega, mega. Więc siemaneczko, dzięki za oglądanie. Cześć, cześć, cześć.